Wesołe miasteczko!
Wesołe miasteczko? O nie, to był tylko sen?
Mamo!
O mateczko, co się dzieje?
Pojedziemy dzisiaj do wesołego miasteczka?
Mufinka? Wesołego miasteczka?
Proszę!
O, budź ojca.
Ale taty nie da się dobudzić. Śpi jak kamień. Albo żaba. Tato, wstawaj, dawaj! Widzisz? Nic.
Posław, wstawaj, rusz się.
Co się dzieje?
Widzisz, że dziecko potrzebuje twojej atencji.
Ja, a ty nie możesz?
Ja? Ja to mam dzisiaj masę rzeczy do zrobienia.
Dobra, chodź, Mufinka. O, ja cię kręcę. Moje plecy.
Dobra, naszykowana? Zaczynamy.
Przecież są wakacje, co ty wyprawiasz?
Mój drogi mężu, ja to mam dzisiaj tonę sprzątania, gotowania, pieczenia, zmywania. Czy mamy tu pralkę? Muszę to szybko sprawdzić. O mateczko. Uff, moje serce, na szczęście jest pralka, przecież ja bym to wszystko wieki prała. Te ich skarpetki i brudne gacie. Zaraz, zaraz, moment. Jak to się używa? Kitosław, pomożesz mi odpalić pralkę?
No chodź, tato, będzie fajnie.
Dlaczego ja?
Ty wiesz, tato, ile tam mają w wesołym miasteczku rekinów i słoni?
Słoni? Słoni to chyba w cyrku.
Cyrk to ja mam w domu. Proszę bardzo, dla was, kochani, herbatki i śniadanko.
Ale ja nie chcę śniadania. Ja już mam słodycze.
Musicie się najeść przed wesołym miasteczkiem.
Jak najeść przed wesołym miasteczkiem? Przecież tam jest tyle pyszności.
Jecie wszystko, bez dyskusji.
Ui, ui.
Żabka.
Czaj, tato, ja słyszałam, że tam są najstraszniejsze rollercoastery. Rollercoastery. O, patrz, tato, jak to wysoko. Ale spokojnie, tam będzie jeszcze wyżej.
Wysoko?
Podobno największy rollercoaster tam ma 1000 kilometrów wysokości.
Ile?
Żabcio, jak tata stchórzy, idziesz ze mną.
Co wy chcecie na jakieś rollercoastery iść? O nie, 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 nie macie mojej zgody, absolutnie nie. To jest niebezpieczne. Wiecie, że ostatnio to się gdzieś tam zatrzymało? Absolutnie nie wyrażam na to zgody. Żadne młoty rollercoastery. Co najwyżej karuzela ze słonikami, ale na wolnych obrotach.
Spokojnie, słoniku. I tak tam pewnie pójdziemy. Mama się nie dowie.
A to co, idziemy na te kolejki?
I pamiętaj, kochanie, żadnych niebezpiecznych zabaw, żadnych jedzeń tam. Ja w domu zrobię obiadek, nie jedzcie tam nic na mieście. Wiesz, jak teraz jest droga? Absolutnie tam nic. A poza tym jak niezdrowo, ile tłuszczu? Absolutnie nie. Tutaj wam zrobię obiadek.
Jasne. Czaj, Pusheen, jak będzie fajnie. Na 100% będzie dużo maskotek do kupienia. I słodyczy.
I mufinka nie może słodyczy. Ja mam oczy dookoła głowy. Widzę wszystko.
Uff, przynajmniej ja mogę.
Co możesz? Mówiłam ci, że zrobię obiad.
A może będzie tam gabinet luster i straszny dom.
Ania, nie chcesz iść z nami?
Nie pękaj, tato. Przecież to są tylko kukły, które mogą o 12 w nocy ożyć. Żartuję. <laughs> Albo nie. Tato, no rusz się już. Ile mam czekać?
A nie możemy sobie w telewizji pooglądać tych rollercoasterów?
I ja i pan rekin uważamy, że nie.
Dobra, wychodzimy.
Pa, mamo!
Bawcie się dobrze i nie wracajcie za szybko. O, poszli sobie. Wreszcie chwila spokoju.
No co znowu? Ach, Kitosław dzwoni. Tak.
Wyszliście 5 minut temu, co chcesz.
Ratunku!
Wow, tato, dinozaury!
Jakie dinozaury? To są dźwigozaury! Ale zobacz, Mufinka, zaraz się rozpada, wracajmy do domu!
Nie po to jechałam tyle czasu, żeby tutaj być. Jesteśmy w wesołym miasteczku. Chodź, tato, idziemy.
Ale Mufinka, tu wszystko jest takie wysokie.
Przecież to ja jestem niska, nie ty. Ja chcę na to! Albo nie, na churroski. Albo lody.
A nie wolałabyś zacząć od frytek XXL?
Zmieniłam zdanie, ja chcę na to!
Czy to jest myjnia samochodowa?
Nie, tato.
Już wiem, gdzie idziemy na początek!
Mufinka, co to za wielkie koło? Nie ma takiej opcji. To się jeszcze przewróci.
I będziemy się kręcić, aż wykąpiemy się w rzece.
W rzece? Patrz, tu taka mała, bezpieczna, fajna jest.
Ja wolę na to. Ale samej mnie nie puszczą, musisz iść ze mną.
Na tą? Ja się pana pytałem, pan mówił, że już kończą, już zamknięte jest.
Ale jest dopiero 16.
Kupiłem nam tokeny, ale idziesz tam, gdzie ci mówię.
Daj, tato, ja podtrzymam. Chodź, tato. Wow.
O matko, ja cię kręcę! Mufinka, coś ty wymyśliła!
Daj spokój, tato.
<laughs> Ojej, o matko, co to jest?
Jo, Mufinka, hejka!
A zgubiłam moją siostrę bliźniaczkę.
Tam będzie straszyć.
Ale przecież to jest dom śmiechu.
Będzie, nie, ja się boję.
Czy tylko ja mam wrażenie, że to się rusza?
Matko, chodźmy już stąd, ten dom żyje.
Ja tak nie wiem zbytnio, gdzie ja idę. Ała!
Łomateczko!
O matko, matka z miotłą przyszła!
To kręcąca się zupka chińska, tato!
Świecące węże!
To neony, tato!
Wychodzimy stąd!
Tata chodził jak pajacyk.
Nigdzie z tobą więcej nie idę.
Tato, muszę siku.
No to musimy wracać do domu.
Teraz dom strachu!
Niby to coś?
O tak!
Ja na to nie wchodzę.
Chodź, będzie fajnie!
Nie, nie.
Będzie fajnie, nie pękaj!
<laughs>
Nie pękaj! Widzisz nic strasznego.
Ten sęp się tylko tak na nas patrzy.
Co?
O, gdzieś wjeżdżamy do jakiegoś lochu.
Nie, nie.
O, mateczka! Ja chcę do mamy!
Nie wolno tak.
Ja chcę do mamy!
Nie wolno tak.
Ale fajnie!
<laughs> W ogóle.
Ale fajnie!
W ogóle.
Nie było fajnie. Nigdy więcej.
Chcę coś do picia, albo slasza, albo gofry bąbelkowe, albo watę cukrową.
Weźmy lepiej frytki.
XXL, albo nie, chcę churroski. Chcę churroski. Testuję w każdym miejscu. Gdziekolwiek tylko jadę, zawsze testuję churroski. Slasza też.
Zadowolona?
Chodź za mną.
Gdzie ty mnie ciągniesz?
Jeszcze chcę donaty, lody i gofry i burgera.
Przecież mi zabierzesz wszystkie pieniądze dzisiaj. Dostałeś ostatnio kieszonkowego od mamy?
Tato, jestem dzieckiem, przecież ja nie mam kieszonkowego. Pycha. Jak w Disneylandzie. A właśnie, to kiedy zabierasz mnie do Disneylandu?
Naprawdę mało ci?
Churrosków nigdy za wiele. O nie, mój gomruś. Tato, trzeba dokupić 2 tokeny.
O matko, ja już nie mam pieniędzy. A możemy się jeszcze wrócić?
Zapomnij. Nie boisz się?
Jak to spadnie?
Będziemy szybko lecieć. Dobrze się bawisz, tato?
Jest super!
Ale będzie super! Wow, patrz, jak jesteśmy wysoko. Patrz, do ilu jeszcze miejsc możemy pójść.
Może wrócimy do domu? Mama się musi na pewno o nas bardzo martwić. Czy my spadamy?
Nie, po prostu się zacięło.
Wujek Adam idzie.
Wujek Adam! Wujek!
Adam, chcesz ze mną do domu strachu?
Nigdy więcej.
Jeszcze raz? Czaj, tato, wszelkie fasolki, a nawet orzeszki ziemne w automacie. Może siku.
Już byłaś 4 razy.
Warkoczyki, jak Werka miała na Openerze.
Widzisz tutaj jakieś pieniądze, widzisz? Co chciałeś, Mufinka?
Pamiątki, proszę. Bubble tea. Saszetki z Pikachu, o ja cię kręcę. Jakie one są słodkie.
Masz.
Dziękuję.
Gdzie ty mnie ciągniesz?
Otworzymy tę saszetkę z Pikachu. Jejku, żeby był ten różowy, proszę. Jej. Co? To nie jest różowy Pikachu? Wielkie rozczarowanie. Brzydki jesteś. Dobra, to mi jest niepotrzebne. O, jakieś karty. Charizard? Nie, chyba mam.
Charizard, daj mi, daj mi, ja chcę, zostań, nie wyrzucaj tego.
I kto tu jest chomikiem, tato?
O, lemoniadka. Wreszcie chwila spokoju.
O, tato, kupiłeś mi lemoniadkę. Dzięki.
Ej, to moja lemoniadka, mówiłaś, że nie chcesz.
Zmieniłam zdania. Pa, pa, do jutra.
Jak do jutra?
Albo nie. Nie chcę mieć takiej córki, bo się bym jej bała.
Co? Dobrze było.